Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z naszej nowej miniserii z Mangetsuu.
Witam wszystkich serdecznie, Mangetsuu.
Tak, i jako że jest crossover Terrarii z Don't Starve'em, to postanowiliśmy zrobić miniseryjkę z Mangetsuu i no. I tak na starcie będziemy grali w Don't Starve'a na presecie, który daje nam posmakować jakby też jednocześnie światu Terrarii, więc to będzie dosyć no ciekawe, myślę, doświadczenie. Dobra, to ja generuję świat.
No ja też powiem tutaj tak od siebie, że u mnie za to będzie seria z Terrarii i właśnie powiedzmy z presetami z Don't Starve'a i tam już więcej będzie mógł mi Turbina wyjaśnić, ale też zarazem będę w swoim żywiole, tak jak tutaj jest analogiczna sytuacja.
Czy... Fajnie, że to podkreśliłeś, że jakby jakby teraz jesteśmy w Don't Starve, czyli no de facto na moim terenie, a jednocześnie tutaj Mangi będzie mógł powiedzieć, że o, to tutaj ten przedmiot tak działa i tak działa i no to myślę, że może dodać właśnie temu crossoverowi naszych kanałów dodatkowego smaczku.
No, ja też tak chciałem też zaznaczyć, że nie możesz powiedzieć, że mam wszystkie skiny, bo nie masz jeszcze wszystkich skinów.
O, no nie mogę. <laughs> W ogóle się tak zastanawiałem, słuchaj, czy mnie przywitasz. A nie, czekaj, to było przecież... A, nie, ale spaliłem, Boże. Bo jakby ty zawsze tytytka, trebusz i tak dalej, nie?
Aha, no, no, no.
No, i... Ale to przecież nie ten kanał.
No, no nie ta seria w sumie.
<laughs> Dobra, to wbijaj.
Możemy dwóch Wolfgangów, no.
Dobra, czekaj, to jeszcze jakiegoś skinka rozsądnego. A, dobra.
A, skinka, masz wszystkie skiny, a wiesz jaki nie masz skinów z Terrarii.
Nie mam wszystkich skinów. <laughs> Nie mam absolutnie wszystkich skinów, ja już wchodzę. Dzień dobry.
Dobra, żeby ci dokuczyć, ja będę goły po prostu.
Nie, błagam, nie.
<laughs>
<laughs> Dlaczego ty chodzisz goły? Maniec, ubierz się, wiosna jest.
No tak jakoś wyszło, no w Terrarii nie mamy takich ładnych skinów i ubrań, więc...
No, ale macie więcej bloków zdecydowanie ty. A ja tak sobie patrzyłem, to w generowaniu świata tam było, że nie będzie marchewek, a marchewki tutaj mamy. A na pewno tak, na 100%, bo mamy teraz, słuchaj, wiosnę, a na tym presecie właśnie się zaczyna od wiosny i szczerze mówiąc nie do końca rozumiem dlaczego.
A na pewno dałeś na tych presetach, na 100% na... Uuu. Wiesz co, wydaje mi się, że ogólnie w Terrarii się startuje na biomie leśnym i wszystko jest takie, wiesz, żywe wtedy, a w Don't Starve'ie zaczynasz dosłownie z depresją jesienną i może coś w tym kierunku bardziej, nie?
Jesień to jest najwspanialsza pora roku w Don't Starve, proszę mnie jej tutaj nie obrażać. A wiosną to jest dramat, majster.
No niby tak, ale na przykład, wiesz, do Terrarii dodali coś takiego, że na Seedzie właśnie z Don't Starve'a jest ekran bardziej taki bursztynowy, nie? Jesienny. To wydaje mi się, że tutaj analogicznie chcieli bardziej zielony zrobić.
Aha, no, no.
Tak mi się wydaje.
Ej, to ma sens, no faktycznie. Dobra, że, no to fajnie, że to ogarnęliśmy. Ogólnie w Don't Starve z okazji tego crossoveru jest bardzo dużo skinów właśnie nawiązujących do Terrarii i niestety Obawiam się, że będzie ciężko, żeby je wszystkie pokazać, bo jest ich ile? Około z 30?
Liczyłem, to było 27 albo 26, coś takiego.
No to jest strasznie duże ilości to są. Więc no ja na przykład nie mam tyle nitek, a tych skinów, co ciekawe, nie da się w ogóle kupić.
Nie da się kupić. Chcieliśmy już instabuy i ja i turbina od początku, ale nie pykło.
No. No. Za hajs z YouTube'a się baluje. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Ale w ogóle głupio z tym, że deszcz od razu tak nam pada na łeb i co?
No wiosna, witam serdecznie.
Jak żyć? No.
A nie możemy jakby dobrać Ibrelli, bo Deerclops do nas nie przyjdzie.
<laughs>
To nie ta seria, kumplu.
Chyba że z Eye of Cthulhu się zrobi Ibrelę taką, wiesz, dużą, na czterech graczy.
Więc... <laughs>
<laughs>
Ej, ale to by było fajne, jakby wprowadzili grupowy parasol. I to by, powiedzmy, niosło, nie wiem, dwóch graczy i wtedy by...
No.
<laughs> Nie, to jest głupie.
<laughs> Taka grecka falanga by powstała, taka, wiesz, z tym parasolem jednym.
<laughs> Dobra, bo my tutaj sobie tak teraz biegamy i zaczynamy zbierać rzeczy, ale co chcemy dzisiaj zrobić, warto powiedzieć. Chcielibyśmy dzisiaj na pewno znaleźć terrarium, które umożliwi nam dostęp właśnie do tych wszystkich bardziej terrariowych jakby motywów w Don't Starve'ie. Tylko że no to terrarium obawiam się, że będzie dosyć ciężko zejść i tak sobie myślę, że dobrym pomysłem będzie jeszcze zejście, słuchaj, do cave'ów, bo w cave'ach...
Do ruiny?
Nie, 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 <laughs> nie będziemy, myślę, raszować ruin, tylko tutaj na spokojniej sobie popykamy. Bardziej myślałem o tym, żeby Lightbulby, jako że tutaj zobacz, jaka jest długa noc. Jakby w ustawieniach.
Ja nie mam żadnych modów akurat, <laughs> więc...
O, przestało padać. Nie, ale to normalnie widzisz, słuchaj. Jakby patrzysz sobie na tarczę zegara i z jaki...
Aha, sorry, ja już dawno, dawno w Don't Starve'a nie grałem, widzę, że wszystko jest tutaj takie jakby mniej więcej podzielone, tak, tak dokładnie.
Spoko, spoko. <laughs> Równe. Mhm.
Kawałki pizzy masz trzy takie.
Kawałki pizzy. A kto dzieli pizzę na 3? Jak kiedyś chciałem zamówić pizzę na właśnie podzieloną na wielokrotność jakąś turki, to babka powiedziała, że pizza musi być jakby wartość musi być podzielna przez 2 kawałków.
No.
A chcieliśmy 6, więc wiesz.
No, w sumie. Znaczy czekaj, ale 6 też jest podzielna na 2.
Nie, to musi być potęga dwójki.
<laughs> Aha, w ten sposób.
<laughs> No, <laughs> jakby no, klasa matematyczna zamawiająca pizza kiśniąco z biednych ludzi, którzy tylko chcą pracować i wyżyć. No, straszne rzeczy. Chyba nie, <laughs> cokolwiek.
<laughs> A w ogóle jest jakiś tip na szybkie znalezienie tego terrarium? I czy jeszcze drugie pytanie od razu do ciebie, czy orientujesz się, na jaki mniej więcej etap gry jest ten boss Eye of Cthulhu?
Eye of Cthulhu? Znaczy, no wiesz, to wszystko zależy od swoich umiejętności, bo tak naprawdę to Eye of Cthulhu można by zabić pierwszego, drugiego dnia, myślę, że...
W pełni.
Nie, to nie trzeba podczas pełni przywoływać, wiesz?
Nie trzeba?
Nie.
Myślałem.
No właśnie widziałem twój odcinek i tam Zapomniałem napisać komentarza, żeby poprawić. No proszę. No cóż.
A, no widzisz, no ja akurat się zasugerowałem tym, bo przed nagrywaniem tego odcinka Turbina mi pokazywał ten przedmiocik i była pełnia. To myślałem, że podczas pełni.
No jakby też z animacji trochę jakby wynikało, że spełni, nie?
No, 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 w sumie ma sens.
Więc jakby to było trochę takie mylące. I ja słuchaj tak sobie, bo mamy tu ogólnie tutaj strasznie duży biom z zasobami, co mnie cieszy, bo jako dwóch Wolfgangów nie będziemy głodować, ale musimy, słuchaj, z tego biom niestety opuścić. I musimy...
A jak myślisz, jest to zasługa Terrarii, że tyle zasobów tu jest? Znaczy w sensie presetów?
Może być. Chociaż, czy to jest więcej niż zwykle, to ciężko powiedzieć. Ale jest tego... Albo generator świata jest bardzo hojny, albo właśnie preset. Jakby nie powiedziałbym, że to jest jednoznaczne, chociaż jak patrzę na to, może jednak. No jeden rabin powie tak, drugi powie nie.
No i tak to jest generalnie w Polsce.
<laughs> No i tak to jest. Chodź, poszukamy terrarium, co ty na to?
Już lecę, lecę. To może jakoś, a chcesz się rozdzielać, żeby szukać to terrarium?
Dobra.
W sumie noc teraz będzie.
Będzie, owszem. Nie no, to pochodnie i lecimy, nie? Jakby szkoda marnować czas.
No w sumie racja.
I będziemy się teraz jeszcze rozglądać za Pigskinem, ale to w tamtym lesie powinno się znaleźć, więc powinno być pięknie. Zapraszam. Nie no, masz siekierkę, proszę bardzo.
A mi się siekierka skończyła. Bida, bida.
Bida. Bida w kraju. Nie no, jak już zacząłeś ciąć, to trzeba dokończyć.
No bo tutaj akurat przykro będzie.
Nie, już chciałem ci podpalić.
<laughs> Okej, już robię sobie pochodnie.
<laughs> Chodź, dobra. Dobra, super. To ja myślę, że właśnie tu, nie wiem jak w sumie masz obróconą mapę, ale u mnie to jest góra, to tam mamy bardzo spoko las i tam bym podejrzewał, że może nasz cel się znaleźć, tylko będziemy musieli jeszcze to terrarium zdobyć, bo będzie ono dosyć mocno bronione.
W sensie będzie jakaś obstawa ze świnek albo coś takiego?
Więc... No właśnie chyba coś takiego. Mam wrażenie, że jakbyś wiedział, co tam <laughs> będzie.
No znaczy wiesz, bo ja coś widziałem właśnie jak ty tam pokazywałeś i widziałem, że cię jakieś świnie goniły.
Ale wiesz co? Właśnie ktoś mi napisał, że to nie jest do końca pewne, że mu się wygenerowało, pisał coś o żywym drewnie i złych kwiatach, więc się zastanawiam, być może tutaj w odcinku podałem za pewnik, że tam będą świniaki, a tutaj nie będzie tak. No.
Nie będzie.
No i nie będzie, no. No i co zrobisz?
Mnie za to się spodobało to, że ktoś u mnie pod filmem zwrócił uwagę na to, że nieprzypadkowo w ogóle Wortox w tej animacji trzymał te terrarium, bo on jakby nie jest chyba więziony w Constant i wiesz, chyba sobie wziął ze świata Terrarii.
A.
Nawet na początku animacji jest taki spikselowany, że niby uciekł z Terrarii.
Ej, ej, ale to ma sens. Ale mądry człowiek w tych komentarzach się znalazł.
No, no, no.
No, ty, ale w ogóle widzisz, ile tu jest pająków? Ja mam wrażenie, że jest więcej niż zwykle.
Ojeju.
Nie wiem, ciężko powiedzieć, ale duży ten las się wygenerował. No w sumie normalny świat.
No. Tam są bagna po prawo, wiesz?
No. Tak?
Mhm.
Ja bym, słuchaj, przeszukał dokładnie ten las w sumie i potem bym się udał no, w poszukiwaniu innego lasu, jeżeli tutaj nie znajdziemy tego elementu, chociaż to wygląda bardzo tak sprzyjająco z tego, co widziałem.
A to na pewno jest w lesie?
No i słuchaj, z pięć...
O nie, spadam.
Co? Jak spadasz?
Znaczy spadam w sensie...
To gra 2D. <laughs>
<laughs> W sensie, że mi postać się skurczyła, o.
Głoduję. Dobrze. <laughs> Chcesz mi...
Spadła...
Oj, dostałem na pysk.
<laughs> Spadł głód.
Niedobrze. Biją mnie. Nie.
<laughs> Dobra, spadam.
Ile to jest pająków?
<laughs>
<laughs> Jeszcze ten stolik tutaj, <laughs> mój Boże. Dobra.
Dobra, wreszcie nie ma tej nocy głupiej.
No, Jezu, strasznie długa jest ta noc.
Zakichany.
Jakby, jak tak można żyć? W ogóle niedługo będzie rework Wolfganga, więc w grudniu, a jako że mamy teraz, co jest teraz, listopad, więc no już blisko tak.
<laughs> Musiałem się zastanowić.
No słuchaj, a to takie oczywiste? <laughs> Ja słuchaj, to ja mam wrażenie, słuchaj, jakbym wczoraj się przeprowadził, a tak naprawdę się przeprowadziłem już prawie półtorej miesiąca temu, więc no tak nieoczywiste, jakby.
<laughs> Co ja wiem? No, bardzo szybko w ogóle, od studiów bardzo szybko leci, nie? To wszystko.
No, ogólnie.
Dobra, ja mam skina, mam nawet.
O, masz skina? O, <laughs> nie widzę coś.
<laughs> No taki, można powiedzieć, słabo widoczny trochę.
<laughs> Hehe, badumc.
Twórcy się bardzo postarali przy nim.
No, <laughs> no ogólnie te pantomimiczne, zawsze miałem kłopot z odmianą tego słowa, skiny Wesa są no raczej specyficzne niż nie. Masz jakieś lightbulby?
Ja mam dwa tylko, więc w sumie to...
Dobra, no to starczy, słuchaj, ci na latarnię, którą sobie zaraz powytworzymy na jedną na łebka. Ty w ogóle, my tutaj mamy Lunar Grotto. Lol.
O! Git.
W sumie, czy nam to coś daje? Chyba nie, chyba niestety nie.
Nie możemy glass cutterów zrobić jakiś? Chyba nie, bo stacyjkę trzeba.
Nie, to potrzebowalibyśmy stacyjki, nie?
Stacyjkę, no.
Ty, masz kamień?
Tak, tak, już mi się przypomniało.
Nie, dobra, mam, dobra.
Mam jeden. <laughs> Mam jeden.
Potrzebuję złota, potrzebuję złota. Mam wszystko jednak.
Też mam jeden, <laughs> wszystko po jednym.
No, starczy, starczy. <laughs> Dobra, i mamy lepszą maszynkę nauki i teraz już można craftować.
Ziarnko do ziarnka.
Dobra, to przypominam, latarnia na pewno. I na pewno potrzebujemy po kasku sobie wykraftować, nie?
Dobra, to ja też sobie wykraftuję, bo mam, po pierwsze mam swojego skina. O, Alchemy Engine. Ej, ja mam do tego skina. Do tego Alchemy Engine.
Tak?
Tak.
Kurde, to następną postawisz, ok?
Alchemy Table. Dobra, dobra.
Wszystko, dobra, to teraz to rozwalę. A nie, jeszcze zapomniałbym o parasolu. Pół miliona myśli na sekundę. Masz patyki? Dwa.
<laughs> Jeden.
<laughs> O!
Dobra, jeszcze jeden patyk. Potrzebuję do drugiego parasola.
Czemu ty zrobiłeś bagnet, jak mamy tego skina z Terrarii?
A czekaj, ja ci dałem... Co ja ci dałem? Ty, ja zrobiłem łapaczkę, a nie parasol. Boże. Co ja zrobiłem? A, jestem dzbanem. Dobra, nieważne, nikt nic nie widział. Możemy to...
Dobra, ręka się omsknęła, nic się nie stało.
No, Remka się omsknęła, misklik poleciał. Dobra. To nikt nic nie widział. Biorę młotek, młotek w łapie, dobra. To teraz weź zasoby, które tutaj wydopiły.
Dobra. I zrobimy skina z Terrarii, żeby był content terrariowy.
Tak, żeby był content
Dobra.
Wiesz, no, nie, tak średnio, żeby to mówić.
Terrariowy, Don't Starve'owy.
<laughs> Ja akurat jeżeli do terrarium, Terraria, no to tak średniawka, ale no, nie ma co tutaj się wstydzić.
Luzik, luzik.
Jest jak jest.
Wiesz co, bo ty mi Science Machine zniszczyłeś, a ja nie mam...
A. Fuck. <laughs> Masz... Dobra, jest kamień. <laughs> Ale pajacerka. <laughs> Dobra, proszę bardzo.
Dobra. I ten, i... Potrzebuję jeszcze desek, to deski da się zrobić. Oczywiście, że da się wykraftować. To jest...
Dopnę ci, dopnę ci, dopnę ci.
Dobra.
Rozwaliłem bardzo dużo domków, nie ma sensu. Potrzebujesz jeszcze?
Dobra, i proszę bardzo, moi drodzy i turbiny, głównie widzowie, tutaj kładziemy Alchemy Table z Terrarii, czyli Alchemy Engine i wygląda on w taki sposób.
Uuu. Wygląda pięknie, absolutnie.
To jest przedmiot, który zdobywa się w Terrarii z dungeonu i redukuje jakby zużycie składnika.
Mhm.
Znaczy jest szansa, że nie weźmie składnika, więc taki ten.
A co on kraftuje? Wszystko tam?
Mikstury, mikstury, to mikstu jest.
Aha, do miksu jest, no.
Mhm.
No, silnik alchemiczny do miksu to by nawet miał sens. Więc, no, bardzo mi się podoba ten skin, chociaż tak ci powiem szczerze, że akurat tutaj to on jest nam niezbyt potrzebny, <laughs> ale no.
A to miałem go tu nie kłaść?
A wiesz co, nie przemyślałem tego zupełnie. Dobra, chyba mamy wszystko już od maszyn, oprócz parasola.
Możemy rozwalić i wziąć składniki jeszcze raz. Dobra.
Dobra, chodźmy już na górę. Nie ma już co się tutaj bawić.
Okej, już nie ma tu sensu pajacować pod tą ziemią, bo to jest załamka.
<laughs> Mamy latarnię, jest git.
<laughs>
<laughs> Dobra, to teraz będziemy szukali...
Ja bulbów nie wziąłem w sumie, nie? Tych latarni.
No, ja mam dyszkę, więc powinno styknąć, wiesz?
Dobra, luzik. A w ogóle czemu nie ma Shadow Pieces?
Co?
Bo nie Shadow Pieces, tylko no, Shadowków po prostu.
W opcjach świata zostali wyłączeni. <clears throat> No, taki...
Aha. Ja zobaczę z ciekawości, ile w ogóle bez... Albo nie, z kaskiem, ile Charlie bierze HP.
Wiesz, wydaje mi się, że koło 100, ale nie mam pojęcia, bo nigdy nie miałem w zwyczaju tankować.
Dobra. Pozwolę się walnąć.
A dlaczego?
Ciekawe. Bo chcę zobaczyć, czy na tym seedzie mnie bije. Chyba bije.
Aha.
No chyba bije, no.
I co? Uderzyło?
No bo wiesz, no skoro nie ma shadowków, to też jest nawiązaniem do Terrarii. Że po prostu, wiesz, w Terrarii nie ma czegoś takiego.
Bonjour.
Siema.
Dobra, to idziemy przeszukiwać kolejny las. Ale ile tych lasów się wygenerowało? 4 na 1 seed?
Tam u góry już byłem.
Aha, też już tak rzuciłem okiem mniej więcej, jak tam wygląda. Jeszcze jakieś dzikie propozycje, panie świecie?
A tutaj byłeś? Tu jakby pod tymi... Nie wiem, czy widzisz, gdzie ja poszedłem teraz.
Nie, nie widzę. Czekaj.
Poczekaj, wróć się kawałek. Widzisz ikonkę moją?
Tu jesteś. Mhm.
Byłeś tutaj?
Tam na samym dole?
No.
Nie. O, kartka idzie. Io, io. Io, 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 io.
Może samolot się rozbił.
<laughs> Oj, chyba codziennie się rozbijają.
To byłby plot twist.
Nie no, co ty? Co, ludzie mieliby umrzeć? Mangi, do czego, o czym ty mówisz? Jak można tak w ogóle taką okrutną myśl?
<laughs> Jak można tak pomyśleć?
Straszne. Nie będziemy mieli Hambata. Znaczy Walking Cane'a. Top 10 smutnych wiadomości.
No, niestety.
Dobra, tam będzie mozaika. Mój Boże, gdzie to może być?
No to co, w dół chyba, no.
Dobra. No to ja jeszcze tam do góry pójdę, zobaczę, co tam jest na górze.
No to ja na lewo.
No coś, a coś musi się znaleźć w końcu, nie? Chociaż no przy speedrunowaniu <laughs> tego oczka, no to szczęście. <laughs> Szczęście będzie ważne.
No to tutaj szczęście ewidentnie nam opuściło, powiem ci.
No, jeszcze będzie dobrze, majster. Na spokojnie.
Jeszcze będzie git.
Jeszcze będzie pięknie.
Będzie sztos.
Będzie w porządku.
Róża. Mokry kwiatek.
Róża?
No mam różę.
Jak pięknie. Jak pięknie.
Dobra. Ja chyba wrócę się tam i przy bagnach będę szukał. Śmiesznie będzie, jak się okaże, że będzie gdzieś przy jakimś małym lasku przy spawnie, na jakiejś jednej kratce, nie? I to będzie przy spawnie i <laughs> my cały czas obok tego chodziliśmy.
No wiesz co, właśnie w sumie to możesz dobrze kombinować. Ze względu na to, że jak tak sobie patrzyłem, no to raczej było w miarę blisko portalu. Więc no skoro... A chociaż czy znalazłeś jakiś lasek, no to przeszukuj dalej tamten lasek.
Znaczy nie, tam jednak była mozaika. Była.
Aha, okej. Ale no. Ja bym przeszukał przy portalu bardziej. Bo to może być jakaś rozsądna opcja.
A na takim, jak jest taka gleba taka mega zielona, to tu też może być?
W sensie, no wiesz, jakby ja założyłem, że jakby musi być, ale możliwe, że ja miałem po prostu jakieś dzikie szczęście, nie? Więc jakby to też nie jest...
Ale w sensie, czy to się liczy jako las w ten sposób? Jakby ten biom taki tych z tymi innymi drzewami, takimi pomarańczowymi.
Nie, to już, w sensie, no to nie. Jak jeżeli masz już liściaste drzewa, to nie.
Okej, no właśnie tego słowa szukałem, liściasty.
No takie pomarańczowe drzewa, no.
Pomarańczowy. Pomarańczowe drzewo.
Tak.
Jezu, żeby shadowy nie atakowały, nie trzeba było dbać o poczytalność, to aż dziwne, tak ci powiem.
No ale za to są wiesz, inne utrudnienia.
No pizga na przykład, no.
No na przykład.
No tak na przykład. No, mój Boże, tu niczego nie ma.
Co to za świat jest w ogóle?
No skamerski jakiś totalnie. Nie podoba mi się to absolutnie.
Aż mi się przypomina, jak szukaliśmy Crab Kinga.
<laughs> Albo Malbatrosa. W sumie to były oba.
Malbatrosa, no.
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 No. Jezu, ale no przynajmniej mniejsza powierzchnia do przeszukania, nie?
Podobna akcja.
Albo inaczej, jakby jak pływasz, to jest trochę wolniej. Chociaż teraz no już ten rework, no to pomógł raczej w morze. Dobra, idę na ten las, to my na samym początku na nim byliśmy. Ty, jest!
Serio jest?
Jest! Chłopie!
<laughs> Mieliśmy tak I to jest Crimsonowa skrzynka!
<laughs> Teraz zobacz, gdzie się zespiło.
Skrzynka z Crimson, znaczy ta, na klucz biomowy w Terrarii. Były takie skrzynki na, no. I tam była, Vampire Knivesy są w Terrarii.
No. O kurde, ale siadło, dobra. W sumie to nie, ale tak. Przydałby nam się osuszyć. Chyba się zgodzisz w pełni. To teraz może nie zepsujmy tego z tymi parasolami.
Tak, prawda, prawda.
Chcesz parasol?
O, bo Spider-Gland.
Ty.
Chcesz, żebym zrobił tego skina?
No, dawaj, dawaj.
Tylko będą mnie biły.
Oj, to jest dużo pajęczaków. Postarałem się tutaj pomóc w miarę możliwości.
Dobra.
Idą chyba mi teraz nadstukać. Oj.
O Jezus, jeszcze mi wypchnęło się.
No, jakby uroki wiosny, majster. Dobra, jako że nie mam aga, to weź tutaj po prostu dodżuj. Ja tutaj będę za nimi, no, tłukł, jako że jestem wolny.
Dobra, mamy.
Dobrze, pięknie. To niestety jestem dzbanem i wytworzyłem znowu klasyczny parasol.
<laughs> Dobra, to z dedykacją dla ciebie tutaj mamy, to jest Life Crystal z Terrarii. Terrarii to zwiększa maksymalne zdrowie, a tu jest skin jako wskrzeszarka.
Uuu. O, zasłoniłem parasolem.
Taka, no, trzymaj.
Mogę prosić? O, jaki piękny. Ej, naprawdę ładnie wygląda taki. Ej, ale budowniczo jak to będzie spoko wyglądać. Można by to gdzieś położyć, żeby po prostu leżało i wyglądało i pachniało.
No.
I będzie pięknie.
Taki klejnocik po prostu kolejny.
Dobra. Poleciałbym ci wytworzyć sobie, słuchaj, parasol. Tutaj masz pajęczynę w sumie wszędzie, więc nie powinieneś mieć z tym większych problemów.
Pewnie, pewnie. Parasol znajdę w zakładce nie da się ukryć z parasolami.
No nie ma chyba takiej zakładki niestety akurat. Muszę ci tak niestety.
Ale z Pigskina, ja nie mam Pigskina, jeśli o to chodzi.
Już ci dopię. Proszę.
Dobra.
To weź sobie tak więcej niż mniej. Jest tak więcej niż mniej. Mniej, więcej.
Dobra, a chcesz Big Top...
O, przestało padać, super.
<laughs> A chcesz wytworzyć... <laughs> Chcesz wytworzyć bagneta?
Magneta, czyli...
No bo skin jest.
Bagnet? Ale co to jest?
Siatka. Linę potrzebuję, linę potrzebuję i chyba też mam tego skina.
A, tak. Dobra.
Chyba że ty chcesz.
Możesz wytworzyć chyba.
Dobra.
Możesz mi dać, jako że jesteś majstrem. <laughs>
Tylko ja nie mam siana chyba. Muszę do bociana zadzwonić.
Proszę.
Dobra. W której zakładce była lina? Boże.
Przetwarzanie.
<laughs>
Co?
Czyli która?
No tak z diamencikiem.
O, po angielsku.
<laughs> Refine. To jest, słuchaj, czwarta zakładka od dołu.
Dobra, mam, mam, mam. Mam, mam, mam. Dobra, droga turbino.
Tak? Git? No.
Tutaj. A w której zakładce...
Ty! Wsuwa. <laughs> No i zjadł. Dobra. No.
Tutaj masz Lava Proof Bagnet z Terrarii, który pozwala zbierać przynęty z piekła i łowić w lawie.
Mhm. Uuu. Uuu. A pamiętam, jak się pytałem ciebie, to co, jeszcze można będzie łowić w lawie, jako że przykład czegoś absurdalnego, a ty w sumie to się da.
No, da się.
No.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, to co? Robimy opening skrzynki? Czy to już w następnym odcinku?
W tej skrzynce robimy opening i w następnej jakaś kleparka, może bossa czy coś.
Dobra, w tej skrzynce robimy opening. To brzmi jak dobry plan. Tylko ja muszę jeszcze...
Na noc, na dzień czekamy czy coś, czy...
Nie, wbijamy. Dawaj.
Dobra.
Na pewniaka.
Kurde. Na pewniaka.
Dobra, pozwolisz, że otworzę?
Ale się fajnie pikselizuje, ten efekt jest świetny, no.
No, też mi się tak bardzo podoba. A też możesz otworzyć skrzynkę, żeby nie było.
Dobra.
Jakby weszły takie aktualizacje.
Wow, terrarium, no.
No, dobra, pozwolisz, że ukradnę.
Bumerang. Bumerang też ma skina. Pewnie.
Wezmę? Tak, bo jestem banan. Nie wiem, dlaczego banan.
Banana.
<laughs> Dobra.
Banana rank, bo jest taka brońka w Terrarii.
No. W sumie broni akurat w Telkice jest bardzo dużo. Gdybyśmy dostali w sumie Clean Sweepera, byłoby w pytkę. To byśmy mogli wtedy powytwarzać no, pół miliona. No ale dobra, no to myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję.
To połóż na ziemię jeszcze to terrarium, czy nie możesz?
O, dobry pomysł. Ej, w sumie?
Ty.
A wtedy on już przyjdzie, jeżeli ja je aktywuję, nie?
Aha, no. A możesz zdezaktywować, czy nie?
No to... Nie, nie można, wiesz?
No to dobra, no to chyba w następnym odcinku.
Chyba. Nie, czekaj. Chyba można tak mi z klikiem. I... Czekaj. Nie!
Wow!
O, nie można. Dobra, to dziękuję bardzo.
Nie można, serio?
<laughs> Bardzo dziękuję serdecznie za oglądanie. Był ze mną Mangetsuu.
Byłem ja.
Tak. Dzięki za oglądanie i cześć!